Słuchajcie, popularność jest bardzo fajna.
My jesteśmy już trochę popularni, to trochę wiemy. Nie?
Czasami spotykamy się z wyrazami uznania.
A czasami tylko z wyrazami.
Dlatego przedstawimy wam teraz scenkę z życia kabaretu potem. Pewnego dnia, w pewnym mieście, o pewnej godzinie. Leszek, do tego domu kultury to tam trzeba.
No. Czekaj, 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 Jaśka. Ja się pytałem, ja się pytałem takiego faceta i on mówi, że trzeba iść zupełnie w drugą stronę.
Tak, tak, Leszek.
Chodź to tam.
No gdzie, no gdzie Leszek, no?
No tu, no chodź.
Ja mam przeczucie, że tam, chodź.
Aśka, twoje przeczucie jest tu pierwszy raz. A ten facet tu mieszka. Ze 40 lat miał, wiesz?
Daj mapę, pokaż.
Zobacz, tu, o. Zobacz, widzisz, tu jest Władek.
Ona jest w telewizji, chodź! Chodź, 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 chodź!
Czekaj, tu Władek gdzieś mieszka. Czekaj, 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 czekaj.
Ja! Przepraszam bardzo.
Tu.
Czy pani jest z kabaretu potem?
Tak.
Poznajesz panią?
A tak, to ci, co tak ciągle wchodzą i schodzą, nie lubię ich.
Znam wszystkie wasze programy. Bajki.
No było jeszcze kilkanaście innych.
Ale bajki najlepsze. Od bajek nic ciekawego nie zrobiliście. Ale bajki super! Niech pani zrobi, jestem czerwony kapturek, hej! No niech pani zrobi! No niech pani zrobi!
Jurek!
Jest pani świetna!
Nie, proszę, nie. Nie, proszę.
Jurek, nie poniżaj się, chodź.
Poczekaj! Można prosić o autograf?
Tak.
Niech pani napisze, że dla Jurka.
Ja wolę Otto.
Leszek też ma podpisać?
No dobra. Występujecie dzisiaj?
Tak, o 20.
Oj, nie będę mógł przyjść. A kiedy znowu będziecie?
No trudno powiedzieć.
Jurek, chodź.
Poczekaj. Pokażę Jolce.
Słuchajcie, jak dojdziemy do Domu Kultury?
Do Domu Kultury powiedzcie, jak dojść.
Do Domu Kultury to bardzo proste, słuchajcie.
No.
Pójdziecie tędy prosto, dojdziecie do takiej głównej ulicy i tą główną ulicą będziecie szli, aż dojdziecie do takiego wielkiego supersamu po prawej stronie. Za supersamem łukiem będzie szła taka ulica. To nie. Pójdziecie dalej, dojdziecie do kościoła z taką wielką dzwonnicą, a po lewej stronie będzie lodowisko. I za lodowiskiem będzie brukowana droga w lewo. To nie. Pójdziecie dalej, dojdziecie do wielkiego skrzyżowania ze światłami, to wy pójdziecie prosto.
No dobra.
Zaprowadzimy was, nie?
Nie.
No to nic.
Traficie!
No. Cześć, dzięki.
Dziękujemy, cześć.
Cześć, cześć!
Cześć.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, bajki gracie?
Nie, dzikie muzy.
Eee, robicie błąd.
No nic, dziękujemy, cześć, nie?
Dzięki, cześć.
Cześć, cześć.
Do zobaczenia.
Cześć.
Kabarety nie robi.
Ty. Ty, ale grubsza niż w telewizji.